There's a bottom to the top of the money. You won't always be around. Catch a nigga coming creeping behind you. People want you underground. Doing misbehave. Haunt you to your grave. I'm going to eat you alive. Please don't buy me food, but I don't eat fast food. So don't rush me. Uh, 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 just.
Piper osiemnaście, rewelacja, start łatwy, przyjemny, sterowanie w nim również super. Teraz jest, są założone te, tak jak wspominałem prędzej, standardowe sterówki, ale można złapać dużą sterówkę, małą sterówkę, służy to jak dwa D Kosmos. Odblokowałem Power Attack. Power Attack chodzi fajnie, w dudkowych skrzydłach, na których latamy, jest to lżej, ale tutaj też jest naprawdę fajnie, przyjemnie. Przyrost prędkości jest, lądowania szybkie i to jest fajne. A ogólnie skrzydło chodzi za ręką rewelacyjnie, jest bardzo stabilne. Naprawdę nam się dzisiaj tutaj to spodobało. I jest z fajnego materiału, czyli na nasze poranne loty też się sprawdza, bo jest leciutkie, bojowe.
Tak, jest bardzo bezpiecznie się czuć, a potrafi, potrafi też ostro skręcać, nie?
No.
I to jest fajne.
Tak jak robiliśmy to, pamiętasz, w Rudnikach, yy, zakręt, to mi tą sterówkę, lekko, ale jak już robiłeś tak i ją lekko jeszcze, to już jest, jest pył.
Docisnąłeś, to już wtedy pokazywał. I on na przykład jest naprawdę zwrotny, nie?
Jest zwrotny. A i trzeba uważać, yy, potrafi zaskoczyć w zakręcie, ma opadanie, no jak każde małe skrzydło, yy, potrafi naprawdę wytracić dużo wysokości w moment, nie?
Tak, to też zauważyłem, że, że robi takie topi, to, topienie, nie? Po prostu.
Tak, w moment, ale ogólnie ło, myślę, że ktoś, kto, kto chce latać tak naprawdę y, dla zabawy i czuje to wszystko, to dla niego skrzydło jest idealne.
Moment. Bardzo fajne skrzydło. Ja uważam. Tak.
Tym bardziej, że mówię, że można, szansa rozwoju i jest szybkie.
I jest szybkie. Jest bardzo szybkie, no.
No, Snake leciał, widziałeś jutro i, i wtedy pomierzę prędkości i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale jesteśmy na duży plus.
Tak. Bardzo fajne.